Dobra, widzimy się po przerwie, już DBS z nami jest.
Czekaj, bo mnie zabiło.
Chodź.
Nie pytałam cię, kiedy muszę zamówić. Ej, masz jakiś level?
Przychodzi? Czwarty.
Ej, to sobie ulecz. Enchant masz.
Czekaj, do góry jest skrzynka.
Enchant masz. Ulecz sobie to.
Ła, o, mój parkour.
Ej, zaklepiesz mi miecz?
Twój? Dobra. A gdzie jest ten enchant?
Jestem na dachu.
Ale jakiego domu? O, dobra, chodź.
Wziąć?
No, widzę, daj mi tutaj na dół. Nie, skąd ja mam czwarty level?
Masz. Kurde,
No skąd ja mam czwarty level?
pewnie potwory zostawiłeś. Ej, nie potworki.
Nie, nic nie zabiłem. A, kurczaka zabiłem.
No ulecz.
Czyli na który?
Na czwarty. Albo na drugi i tobie też ulecz.
Okej. Okay. Smite. Co to jest?
Ty chyba gralisz coś takiego. Daj mi.
A ja mam sharpness i knockback.
Daj mi, daj mi, daj mi, bo zaraz ktoś na ciebie skoczy.
Why? Co mnie bijesz?
Sorry, moja głupia myszka. I to jest problem, że ja umarłem.
Aha.
A ty masz? A pokaż mi swój miecz.
Oj, tutaj jest zombie, chodź, dedniesz go. Ja mam sharpness i knockback.
Po co ja mam go dedać? Miecz mi stoi.
No to po co go... A po co go
Albo to choć dobrze, bo my mamy problemy. Chociaż mamy dużo jedzenia. Ej, czekaj, ile jest nocy?
Co?
Dobra, 5 nocy zostało. Gdzie jesteś?
Do góry idę.
Aha, okej, to ja też pójdę.
O, jest tutaj skrzynka.
Skrzynkę masz?
No, o, złote buciki.
Dasz mi? Bo ty masz lepsze EQ ode mnie.
Ło, jakie on zarąbiste.
Ej, dasz mi?
Dobra.
Buciki? Ty masz lepsze ode mnie.
Spoczko.
Ej, ile masz tempa ochrony?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5,5. A ty masz 4, nie?
Ja mam 5.
Aha.
No dobra, to tyle trzymam.
No masz lepszy miecz.
Nie, a pokaż mi twój, rzuć mi twój.
Ja mam knockback i sharpness.
Sharpness, a ty masz... Ej, to ty masz chyba lepsze ode mnie.
No to daj mi złoty.
Ostro 7 i odrzuć.
Bo ostrość tutaj jest, nie?
Też mam. Dobra, masz.
Chciałem zobaczyć tam na dół, tam też jest skrzynka.
Ja cię znajdę, Herobrine. Tam na dole jest skrzynka?
Aha, to jest troll Herobrine. Zapomniałem.
Ej, tu jest skrzynka? Bo ty tu kiedyś byłeś, pamiętasz?
Na dole?
No, jest skrzynka?
Nie, piszę tam troll Herobrine. Pomyliłem się.
Pozdrawiamy z mojego kuzyna, który niedługo przyjedzie.
U, nice. Może z nim coś nagramy.
No. Plum do wody gotowy.
Tam nic nie ma.
No, fajnie.
Ja cię znajdę.
Ej, kurde, ja nie wypłynę.
Wiem, gdzie mieszkasz.
Ja nie wypłynę stąd.
Wpłynie, że wypłynąłem.
Ale jestem gorszy od ciebie, nie pamiętasz?
Aha, się tam utopiłeś, nie?
Dwa bulbule.
Nie, ja już w lawie się spaliłem.
Aha. A gdzie ta lawa była?
Maciek, mam dwa bulbule. A to było dalej.
A gdzie... Ej!
Tam, ten...
Co jest? Nie, nic mi coś tam się stało.
Czekaj sobie jedzonko poukładam, bo ja tego pełno mam
O, zatrułem się.
ilość.
No co?
Ale ja mam jedzenia, żebym to widział. Mam miecz i 8, nie, i 7 jedzonek mam. Zapełniony, patrz. Mięsko.
Troja!
No.
Masz. Masz jedną.
Dziękuję. Już mam 5.
Łaj! No nie bij mnie!
Sorry, to moja główna myszka.
<laughs> Ciągle mnie lejesz.
No cały czas mi się. Ej,
Ej, ja mam te.
pochodnie zbierać.
A po co ci?
Przydatne.
Troja! Ej, pamiętasz takie ruiny jakby?
No, wiem, ale...
No. To chodź.
Gdzie? Gdzie?
Chodź za mną. Gdzie ty jesteś? Gdzie znowu polazłeś?
No ja jestem koło ciebie.
Gdzie? Aha.
Ej, akurat jedynkę widziałem, to się nagrałem. No koło ciebie jest.
Wiem, widzę cię, chodź. Chodź za mną. Kurde, sprint mi coś nie chce działać.
Kurde, cały czas mi tam myszka bije. To coś...
A jak mnie jeszcze raz uderzył, to cię przewalę mego miecza. Albo ci podpalę. O, widzisz, pamiętasz to? Gdzie ty jesteś?
No widzę. Jestem Tarzanem.
Aha. Tylko on w dżungli się spinał, a nie. A nie w lesie.
No a ja to...
Oła. Tu ciemno jest. O, to jest to fajne.
No, a to było sprawdzane w pełni, nie?
Jasne.
W pełni ci odpalałem.
No. No, a to nic się nie stało.
No. Skrzynkę nam otworzyło, ale jest pusta.
Ale...
Ej, czekaj. To otwiera. Dobra, chodź.
Pusta?
No.
Pusta.
Ej, tu ktoś jest.
Nie mów.
A, to tam się. Co? No i ma takie same jak.
Nie.
Mogę ci wam... Ej, to... Ej, on się respi cały czas tam.
No zostaw go.
Tam.
Mieczyk stracisz.
Dokładnie.
Idziemy na spawna?
Ja bym sobie jeszcze drewniany miecz tam zamontował. Ale dobra.
Który masz level?
Pierwszy. No dobra, chodź na spawna. O, to fajne miejsce. Może, wiem, bo tam trzeba ofiarę wrzucić.
A, to tutaj one było.
Nie, też jest, bo jest parę takich miejsc.
Aha.
Tylko uważaj.
Czyli to ja tam wrzucę.
Nie, ja... Ty się odsuń, bo to nieraz może być pułapka. A dobra, to już jest opróżnione.
Coś tam jest?
No opróżnione jest mięsko to jest dobra.
Fajna ofiara.
Ale to idioci trochę.
Bo ten, mogli porozwalać trawę i sadzonkę nie było działa. A tak to mięsko stracili, a później głodili.
<laughs> A jakie mięsko?
Surowe.
A z czego? Kurczak?
Surowy schab.
No to ja cię. Ja bym kurczaka wrzucił, ale...
Ze świni.
O, tam jest taka tam jest wioska, ale tam na pewno wzięli wszystko. To jest chyba to na spawn.
Idziemy do wioski?
Co?
Idziemy do wioski? Widzę wilków.
U, tutaj znowu coś tutaj jest. O.
Ale nie, nie, tu jest pułapka.
Wiem, wiem.
Nie, nie podchodź, tu jest pułapka.
Złóż ofiarę.
Widzisz? Pułapka tu jest.
A zostaniesz wynagrodzony. Czekaj, wrzucę tam coś.
Dobra, chodź. Ej, masz kość?
Nie.
A, to lipa by było. Ale ten odcinek będzie długi.
No, z pół godziny będzie miał. Trochę mi się będzie wrzucać.
Zależy w jakiej jakości.
Ej, piesek to się zrobił.
Tam, to, tam, to, tam, tam, tam. To było trochę mało FPS-ów, mam tylko 3 rzeczy.
Ja mam po 20. A ja mam nagrywam, to wiesz.
A masz mgłę?
Mgłę nie. Ja gram na far.
Aha, ale mam prawie... Ja mam far, plus 16.
Po co ci ekstrem? Po co?
O, w tamtym domku jest skrzynia, widzisz mnie? I wilków.
Nie wiem.
Dobra, na farmę chodź, tam.
Czekaj! Tutaj ja na domku popatrzę.
Ale tych wilków tu jest pełno.
Wiem, że tutaj jest wilków. Studnia. Czy na dole jest? Nie.
Magiczna studnia. A ty w domu.
Uuu, skrzynka. Mam coś?
Wow.
Mam dwie rybki i stejka upieczonego.
3. Ja mam jabłko, 2 zgniłe mięsa, 3 upieczone schaby, 4 ryby, zupkę grzybową i 9 surowych schabów.
Lol.
Dobra, ja już biegnę do ciebie tam. Do wioski. No chciałem.
Ja... Ładnie, nie ma żadnej skrzynki. Ja w wiosce jeszcze skrzynek szukam, nie?
Ja się bawię w Tarzana tutaj. Jeszcze ten.
Ej, się coś pali.
<laughs>
Ej, gdzie moja rybka?
O wiem.
Rzeczy mi znikły, żal.
Szyi pewnie masz.
Wiem. Znaczy się pamiętam chyba, gdzie to jest. To tu? Tu. Chodźcie. O, cześć.
<laughs> To ja.
Wiem.
Po co mi mówiłeś?
Wystraszyłem się.
<laughs> No bo o to chodziło.
A i tu jest młyn.
Dlatego specjalnie zbroję zimną.
A, masz inną zbroję?
Co?
Inną zbroję masz?
To jest taki typek jest!
Gdzie?
Dawaj, dawaj, dawaj! No i nie wiem.
Gdzie on jest?
Wróć. Dobra, mój kuzyn już przyszedł.
Jest?
No bo słyszałem, jak dzwonił samochodu.
Gdzie ten?